Witam wszystkich serdecznie i pozdrawiam z pięknego parku w Londynie. Przyszedłem się tutaj zrelaksować i przy okazji pomyślałem sobie, że może nagram świadectwo tego, jak zostałem uzdrowiony z choroby, na którą cierpiałem około dwadzieścia lat. Była to ciężka choroba skóry, zapoczątkowana w okresie mojego dojrzewania. No, to było na gdzieś pod koniec, pod koniec podstawówki chyba, w wieku około czternastu do piętnastu lat. Tak, zacząłem <clears throat> tak zwany, jak to, jak to wtedy w, tych okresie, w tym okresie bywa, e, młodzież choruje na trądzik i takie tam, i tego typu sprawy. No i podobnie stało się u mnie, w moim przypadku. Zaczęło się od trądziku. E, z tym, że później to tam na twarzy tam nie było jeszcze tak wielkiego problemu, to później zaczęło tam znikać z czasem, ale to przerodziło się znowu, przeszło na plecy i na plecach przerodziło się w chorobę, która została zdiagnozowana jako atopowe zapalenie skóry, o ile dobrze pamiętam. No i przybrało to mocno na sile do takiego, do takiego stanu, że wyglądało to bardzo źle. Także krępowałem się w ogóle pokazywać w miejscach publicznych, zdejmować podkoszulek, czy unikałem tego. W ogóle to wyglądało naprawdę, naprawdę niedobrze. Gdyby ktoś, <clears throat> gdyby ktoś, nie, nie mam zdjęcia z tamtych czasów, bo sam nie mogłem, nie, nie mam zdjęcia, nie, nie, nie utrwaliłem tego. Teraz żałuję, że tego nie utrwaliłem, bo mógłbym się, mógłbym dać porównanie sprzed, sprzed i po uzdrowieniu. Jak to wyglądało wtedy, jak to wygląda teraz. No teraz, gdy już zostałem uzdrowiony, to no, na pamiątkę zostały mi jakieś tam, jakieś tam małe blizny. No, nic wielkiego. Nic wielkiego. No, stan mój... Zostałem uzdrowiony, po prostu uleczony. I stało się to. Jak do tego doszło? No, ja dwa razy... Tak w ogóle to ja nigdy nie byłem zwolennikiem farmakologii i tam medycyny tej, tak zwanych proch, proszków, tak, tabletek. Na ile mogłem, zawsze tego raczej stroniłem, chociaż tam używałem później jakieś suplementy takie też, bo używałem, że tam czasami suplementy, suplementy diety znowu, jak tam, tam trochę na, na siłownię, tak, na siłownię chodziłem i tak dalej, ale typowych takich leków raczej starałem się unikać. I no ale w, próbowałem, próbowałem, próbowałem się ratować metodami naturalnymi, to jest zioła, tak, jakieś takie zioła, czasem jakieś też maść, maść cynkowa, takie różne rzeczy.
Różne tego typu rzeczy. No ale nic, nic z tych rzeczy nie pomagało tak naprawdę. Nic z tych rzeczy nie pomagało. Czasami bywały takie okresy jakby osłabień, że jakby ta choroba, mm, intensywność tej choroby się zmniejszała i ja już wtedy miałem nadzieję, że to już ten, że, że, że te, że, mm, te środki, które stosuję, zaczynają działać, ale to za, zawsze było tylko krótkotrwałe, tak zwane krótkotrwałe to było i później nasilało się z powrotem, czasami jeszcze bardziej i w tych okresach to było bardzo frustrujące dla mnie. To się bardzo odbiło też na mojej psychice, na mojej mentalności. Wiadomo, jak człowiek młody dorastał, <clears throat> tak tam znajomi, na przykład nie, nie, przez to, przez to zacząłem unikać no, wypadów też ze znajomymi. Na przykład tam na, czy to na, nad jezioro, tak, na basen, czy to nad morze, tak. No, tego typu rzeczy kompletnie zostały przekreślone w, w moim życiu i no, też żałowałem, też wiadomo, żałowałem tego, no ale, ale unikałem tego, nie pokazywałem się i robiłem wszystko, co mogłem, żeby, żeby nikt nie widział, żeby nikt tego nie widział. Nawet w rodzinie, tak, krępowałem się, mocno się tego krępowałem. No i to odbiło się też na mojej psychice, później różne kompleksy z tym związane, tak dalej, tak. I przez tyle lat, przez tyle lat, no to, to duże piętno wywarło. To duże piętno wywarło na mnie. Także dwa i później z czasem, no jak już zdałem sobie sprawę, że, że, że jednak dotarło do mnie, że w ten sposób, że te środki naturalne nie pomagają, straciłem nadzieję, to z czasem po latach, po iluś tam latach postanowiłem pierwszy raz spróbować farmakologii. No, zdecydowałem się, że w końcu trzeba iść do, do dermatologa i spróbować tak. I dermatolog wtedy jeszcze, wtedy jeszcze w Polsce pierwszy raz to dermatolog tam przepisał, zostały mi przepisane silne leki z osłoną na żołądek, na silne antybiotyki. No i zacząłem brać te leki około miesiąca, bodajże brałem tą, tą kurację, co to te leki, które miałem, to tak wystarczyły mi gdzieś na okres około miesiąca. <clears throat> I cóż, no i po tym okresie żadnych, żadnej poprawy nie zanotowałem, Absolut, absolutnie żadnej. Tam były jakieś dwa czy trzy rodzaje tabletek doustnie, do tego jakieś maści, maści, jakiś tam, czy jakiś tam balsam, także było kilka tych środków. No i w ogóle żadnej poprawy nie zanotowałem i w tym czasie też tam raz czy dwa zapomniałem też chyba bodajże zignorowałem, nie wziąłem tej osłony na żołądek, leków osłonowych i, i tylko nabawiłem się jeszcze kompletnego jakiegoś rozstroju żołądka, ból, bóli, tak, jakieś tam biegunki, no e, bardzo źle to się odbiło na moich, <clears throat> na moim układzie pokarmowym i doszły mi jeszcze problemy z tym. Bo później po jakimś czasie to się unormowało, ale, ale, ale jakiś tam czas jeszcze odczuwałem to, także no jeszcze moja frustracja się zwiększyła i zostawiłem to, zostawiłem te leki, już powiedziałem sobie, że więcej tej chemii nie będę, nie będę próbował. No i później wiadomo, no tam E, jakiś tam znowu okres podłamania, tak, później po jakimś czasie, jak tam znowu jakaś tam iskierka nadziei gdzieś mi zaświtała, gdzieś coś może przeczytałem o czymś tam w sieci, w internecie, czy jakichś nowych metodach, tam czasami próbowałem coś nowego, jakieś zioła, jakieś układy stosować, tak, wracałem do tego, no i, i okresowo, jak to się mówi, okresowo skłaniałem się ku modlitwie do Boga, bo wierzący byłem, odkąd pamiętam, wierzyłem w istnienie Boga, tak, wierzyłem w, wierzyłem w Ewangelię, z tym, że, z tym, że moja wiara była, to nie była wiara taka głęboka, praktyczna, e, jaką na przykład mam teraz, e, po moim nawróceniu. No jak to się mówi, wtedy to było jak gdy trwoga, to do Boga na tej zasadzie, tak. Przeczytałem sobie Ewangelię, przeczytałem Dzieje Apostolskie e, już w okresie młodości, tam w okresie, nie wiem, dwunastu czy trzynastu, trzynastu lat, o ile dobrze pamiętam, kilkukrotnie, no i później, ale to później odchodziło zawsze na półkę, ten Biblia, Nowy Testament odchodziła na półkę i no bo ja widząc, co tam jest napisane, nie chciałem się, nie chciałem się przemieniać na ten, nie chciałem wdrażać w życie tego, bo podobało mi się życie doczesne, tak, te różne atrakcje oferowane nam przez życie, z których wiele, wiele jest złych. Wiele jest złych, no, jakieś tam na przykład imprezy alkoholowe i, i wiele innych rzeczy. Tam nie będę się teraz w to zagłębiał. No i właśnie, i także te moje yy, wspomagałem, próbowałem też właśnie w ten sposób zwrócić do Boga w tym czasie i z nadzieją, że, że zostanę uzdrowiony, ale to nie działało, nie działało, to nie pomagało to. Teraz z perspektywy czasu ja domyślam się, dlaczego to nie pomagało. Yy, już po tym, po moim uzdrowieniu. Ale to, to o tym za chwilę. I także, no i tak właśnie mijały kolejne lata i ja później z czasem, z czasem wyjechałem do Anglii, tutaj gdzie teraz mieszkam i, i pracuję. <clears throat> No i tutaj też w Anglii później po jakimś czasie pomyślałem sobie, że no, moja frustracja znowu się wzmagała, bo jeszcze czasami myślałem, że to może z wiekiem, że jeszcze te, że jeszcze te zmiany, jakieś tam hormony w moim ciele, może jeszcze, jeszcze potrzebuję czasu, żeby to się uspokoiło, normowało po okresie dojrzewania już, już dawno, no ale to nie nadchodził ten czas, nie nadchodził, a w końcu już, już się praktycznie godziłem z myślą, że przyjdzie mi z tym żyć do końca życia, no bo już miałem powiedzmy trzydzieści lat, trzydzieści lat, tutaj żadnej poprawy nie było, to już piętnaście lat trwało, z tą chorobą się zmagałem. Hmm. Także no już, już, już często myślałem, że przyjdzie mi chyba z tym żyć, żyć do końca życia, że będę się już z tym zmagał. Że będę przez to pokonany praktycznie, przez tą chorobę. No i zdecydow- ale zdecydowałem się, mówię, postanowiłem spróbować tutaj w Anglii. Pomyślałem, że może tutaj mają jakieś inne, może jakieś lepsze leki i że to, że może tutaj się uda, że może kuracja zadziała. No i wybrałem się tutaj do lekarza. <clears throat> No i podobnie zostały mi przepisane leki, też jakieś antybiotyki.
Jakieś antybiotyki, jakaś maść do tego. No i było podobnie jak, jak, jak wcześniej. Stosowałem to przez tam okres, przez okres kilku tygodni. Z, z żadnym rezultatem też nie nastąpiła żadna poprawa. Nie nastąpiła żadna poprawa. No i znowu moja, nastąpił okres podłamania, podłamania psychicznego. Wtedy, no już po tym, właśnie po tym drugim razie już, już stwierdziłem, że żadne, że żadne tam, żadne, żadna chemia, żadne leki mi jednak tutaj nie pomogą. E, modlitwa też zdawała mi się nie pomagać. E, no tylko właśnie, że już, już po części też byłem świadomy trochę tego, że, że jak to jest z moją wiarą, że moja wiara to wtedy, że jak, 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 jak czegoś, jak byłem w potrzebie, to się zwracałem do Boga zazwyczaj, prawda, jak miałem jakieś słabe okresy, pod, jakieś słabsze okresy mentalne, czy tam tak, jakieś trudne okresy w moim życiu, w, w takich okresach często, często się modliłem, albo jak przyszła na mnie jakaś obawa o, o moich bliskich, tak, krewnych. A tak poza tym to, tak poza tym to przez większość czasu, czasu ignorowałem, ignorowałem, można powiedzieć, Boga. No właśnie i doszło do momentu w moim życiu, gdy, gdy różne moje problemy, jak to się mówi, skumulowały się. Raz, że ta choroba mnie przy, przytłaczała coraz bardziej. Doszły jeszcze inne problemy, o których, o których być może nagram, e, zrobię inne nagranie, też na świadectwo. I w każdym razie e, doszło do, stanąłem, można powiedzieć, na krawędzi załamania nerwowego. Tak, już kompletnie. Utraciłem wszelką nadzieję i te wszystkie problemy właśnie mnie tak mnie przytłoczyły, że <clears throat> no, że upamiętałem się i stwierdziłem, że w moim życiu bardzo źle się dzieje ogólnie i, i, i jedynym moim ratunkiem wtedy, jakby już nie widziałem innego ratunku jak, jak tylko jak tylko u Boga i wtedy, wtedy pamiętam, e, totalna jakby skrucha we mnie nastąpiła, e, padłem na kolana, e, zacząłem się modlić, zacząłem się modlić, e, byłem kompletnie załamany, przygnieciony swoją postawą. Tak. <clears throat> Już wtedy już nawet nie myślałem o tej, już przestałem też myśleć o tej mojej chorobie skóry, tylko myślałem o, o tych wszystkich innych rzeczach, w których, przez które zostałem, w które się uwikłałem. Między innymi był alkohol, problem z alkoholem i jeszcze inne, jeszcze sporo innych. I także wtedy właśnie jak zacząłem, jak zostałem przez to wszystko przygnieciony i zwróciłem się do Boga totalnie załamany z modlitwą o, o to, żeby mnie, o to, żeby mnie uratował z tej sytuacji, tak, przemienił jakoś. Wtedy, nas, wtedy nastąpił przełom. Wtedy nastąpił przełom.
Moje życie zaczęło się zmieniać i, i jednym z pierwszych, jednym z pierwszych ewidentnych, widzialnych świadectw właśnie było to, że po jakimś czasie, nie wiem, czy to było kilka czy kilkanaście tygodni, ta choroba, na którą cierpiałem przez dwadzieścia lat, znikła. Zostałem uleczony po prostu. I także ja wtedy byłem bardziej skupiony już na, można powiedzieć, na swojej duchowości, tak, na sprawach właśnie, zacząłem się skupiać na sprawach wiary i jakby mniejszą uwagę, mniejszą uwagę już przywiązywałem do tej choroby, tak jakby już, już pogodziłem się, się z tym, że tam, że z tym, że, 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 że mam tą chorobę, tak dalej. Już to zeszło na dalszy plan właśnie wtedy, gdy zacząłem myśleć o rzeczach ważniejszych, o rzeczach, o sprawach duchowych, o kwestiach wiary, o, o tym, co robię ze swoim życiem i tak dalej, co się dzieje ze mną, co się ze mną stało. I gdy tutaj szukałem właśnie pomocy, do, można powiedzieć tak zgodnie z tym, co jest napisane w Biblii, że troszczcie się, przede wszystkim troszczcie się o sprawy Królestwa Bożego, a reszta zostanie wam dodana. I można powiedzieć, że właśnie tego doświadczyłem w swoim życiu. Gdy przestałem się martwić o to, o te sprawy doczesne i, i, i podążać za doczesnością, za, za tymi różnymi atrakcjami i używkami tego świata, to właśnie a zwróciłem się do Boga w kwestiach, sprawach przede wszystkim duchowych, uzdrowienia, uzdrowienia mnie wewnętrznie, tak jakby zmienienia, my, aby, aby doznać zmiany myślenia, mentalności. Wtedy właśnie wszystko zaczęło się zmieniać i zostałem uleczony z tej choroby i za co jestem Bogu niezmiernie wdzięczny do tej pory. Już teraz minęło, minęło może pięć sześć lat, będzie coś takiego i <clears throat> to się mówi, już oswoiłem się z tą, oswoiłem się z tą myślą, to już się stało jakby moją codziennością, że zostałem uzdrowiony, tak? Ale gdy wracam, gdy wracam sobie do tego myślami właśnie tego okresu sprzed jeszcze i tak dalej, gdy już straciłem wszelką, wszelką nadzieję, <clears throat> no to po prostu <clears throat> to uczucie jakby odżywa we mnie, tej, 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 to wspaniałe uczucie. Wtedy poczułem, że właśnie, że Bóg, że Bóg y, słyszy, że Bóg słyszy, a dlaczego tyle lat, y, dlaczego tyle lat moje modlitwy pozostawały bez odpowiedzi? Wtedy zrozumiałem, że właśnie przez to, że ignorowałem Boga i ignorowałem Boga, a jest jasno napisane w Pismach Świętych, że modlitwa, modlitwa takich ludzi, którzy, którzy jakby no, żyją bezbożnie, czy tam odwracają się od Boga, ignorują Go, to nawet modlitwa jest obrzydliwością dla Boga. Także Bóg nie słucha, tak, Bóg nie wysłuchuje takich modlitw. No, czasami może, czasami może, może robi, jak to się mówi, zawsze może być jakiś wyjątek od reguły, tak, gdy, gdy, gdy człowiek okazuje skruchę w sercu właśnie w takich momentach. No i gdy ja okazałem właśnie dużą skruchę, prawdziwą dużą skruchę, prawdziwą skruchę, gdy wyraziłem, wtedy właśnie, wtedy, wtedy moja modlitwa została wysłuchana, musiała zostać wysłuchana i zostałem uzdrowiony, bo, bo później jeszcze wydarzyło się wiele innych rzeczy, także to nie był zbieg okoliczności, ja teraz jestem o tym zupełnie przekonany. Czasami się zastanawiałem, czy aby na pewno sobie, czy sobie czegoś nie dopowiadam, ale już teraz jestem tak utwierdzony po, po różnych, po różnych rzeczach, które przeżyłem, po różnych wydarzeniach przez te, przez te kilka lat, Odkąd się nawróciłem, także, także jestem przekonany, że to Bóg wysłuchał mojej modlitwy i to Bóg mnie uzdrowił. I teraz, można powiedzieć, od paru lat wzrastając w wierze, umacniając się w wierze, doświadczam, doświadczam Boga w swoim życiu, Jego działania, Jego mocy. I tym właśnie dzielę się, dzielę się, kiedy mogę, kiedy mam okazję. Staram się dzielić z innymi, zachę- zachęcać, zachęcać do wiary w Boga, do nawrócenia się, do właśnie takiego, do szczerej, do szczerej skruchy, bo to inaczej nie, inaczej nie zadziała. Jeśli będziemy przywiązani do tego świata i tak, jak się tak połowicznie wyrażać, połowicznie wyrażać chęć, tak jak ja wtedy kiedyś, że chciałem jakby tutaj chciałem, z jednej strony chciałem być przy Bogu, a z jednej strony chciałem podążać za rzeczami tymi doczesnymi, złymi rzeczami, to właśnie wtedy to nie działa. Dlatego, dlatego wielu ludzi ma, wielu ludzi nie doświadcza właśnie, nie doświadcza, nie doznaje odpowiedzi na swoje modlitwy. I to też nie jest powiedziane, że za każdym razem, yy, yy, gdy ktoś cierpi na jakąś chorobę fizyczną, że, że nawet jak, jak wyrazi skruchę, że zostanie od razu uleczony. To nie, to nie jest gwarant, bo u Boga nie, nie jest najważniejsze nasze teraz to życie doczesne, tak? Tylko co jest najważniejsze, to jest właśnie sprawy duchowe i życie i zbawienie, kwestia zbawienia. To jest najważniejsze, aby uzdrowić naszą duszę. Nasza dusza jest przede wszystkim właśnie nasze wnętrze, to jest najważniejsze. Bo dzięki temu przez uzdrowienie, tak, przez zwrócenie się do Boga duchowe, że tak powiem, no, dzięki Panu Jezusowi Chrystusowi, Jego ofierze możemy dostąpić zbawienia i to jest najważniejsze u Boga. To, że człowiek choruje, to często, często choruje i będzie chorował i wielu ludzi no, nie zostanie uzdrowionych. Ale właśnie, ale każdy może zostać uzdrowiony duchowo, i, bo to jest najważniejsze i każdy, każdy, kto się zwróci do Boga szczerze i chcąc podążając za nauką Pana Jezusa Chrystusa, za prawdziwą nauką, która jest na kartach Biblii i, wielo, i ta nauka jest wypaczana przez, wypaczana przez różne kościoły, różne zgromadzenia, które, bo studiując Biblię zobaczyłem, że jak, jak, jak często, jak, jak diametralnie różnią się często nauki serwowane, podawane przez, czy to przez, przez pastorów różnych, czy to przez księży w kościele, tak, czy tam w towarzystwie Strażnica, podobnie. Także najlepiej jest, najlepiej jest samemu studiować, zacząć studiować Biblię i ewentualnie nie szukać sobie z małej społeczności jakiejś lokalnej, takie, tak można być takie zgromadzenia domowe, coś takiego. Jest sporo takich zgromadzeń, gdzie ludzie właśnie podążają za nauką Biblii. <clears throat> No, tak jeszcze tylko wracałem właśnie w każdym razie do tej mojej choroby, także, także zostałem, dzięki Bogu zostałem uzdrowiony. Żyje się mi teraz dużo lepiej przez te parę lat z tym, chociaż to już też nie, nie jest dla mnie najważniejsze to, ale, ale, ale też poczułem, poczułem, poczułem dużą ulgę, bo Nie muszę się teraz tam gdzieś tak z tym krępować tego, czy ukrywać, gdzieś jak mam potrzebę się gdzieś przebrać w pracy i tak dalej. Kiedyś często właśnie, kiedyś musiałem się ukrywać, ukrywałem się w pracy, jak gdzieś trzeba było przebrać podkoszulek, jako że pracuję fizycznie i tak, także, <clears throat> także no to dużo frustracji zaznawałem przez to w życiu i kompleksów, także nabawiłem się też. Teraz to zostało mi odjęte i dziękuję za to Bogu, z całego serca jestem wdzięczny, moje serce przepełnia wdzięczność. Cieszę się bardziej życiem na co dzień i myśleć, myśleć właśnie jeszcze bardziej o sprawach, o sprawach duchowych, o kwestiach wiary. Nie myśleć o tej, tej cielesności, tak, i o tych, o tych problemach, które miałem. Także no, można powiedzieć, często zostajemy doświadczeni po to też, żeby właśnie, żeby właśnie w desperacji, w akcie desperacji, gdy już nie wiemy, co, gdzie się zwrócić, to e, właśnie często to się staje drogą ku temu, że człowiek naprawdę zwraca się do Boga, tak jak było w moim przypadku w końcu. Także, także tym chciałem się podzielić ze wszystkimi. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że może to komuś pomóc, choćby, jeśli chociaż jedna osoba dzięki temu świadectwu zostanie podniesiona na duchu i pomoże jej to, i jej wiara zostanie jakby może pobudzona czy umocniona i zwróci się ku temu, że zacznie, że zacznie podążać właśnie drogą wiary e, zgodnie z nauką, z, e, zgodnie z nauką biblijną, no to, to, to moje, mój cel jakby zostanie osiągnięty już nawet w przypadku choćby jednej osoby. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że będzie to mogło, że będzie to mogło to świadectwo pomóc, pomóc podbudować innych. I, no i wszystko, wszystko na chwałę Boga i Pana naszego Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, któremu jestem wdzięczny bardzo za to wszystko. I dziękuję serdecznie za uwagę i pozdrawiam wszystkich.